Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o uszkodzeniu stożka rotatorów. Porozmawiamy sobie dokładnie o uszkodzeniu mięśnia podłopatkowego, czyli jednego z czterech mięśni stożka rotatorów. Natomiast jako jedyny jest to rotator wewnętrzny. Pozostałe trzy mięśnie to rotatory zewnętrzne. Jeśli chodzi o mięsień podłopatkowy, lokalizuje się on z przodu barku, jego przyczep lokalizuje się z przodu barku, więc będzie on istotny w przypadku pracy nad niestabilnością przednią barku, ponieważ będzie ten kierunek stabilizował. Dodatkowo, jak każdy mięsień, może dojść do uszkodzenia mięśnia podłopatkowego. Najczęściej to się dzieje przy jakichś szybkich ruchach rzucania, czyli często będzie to problem u sportowców typu piłkarze ręczni, siatkarze. No i wtedy będziemy odczuwać ból albo z przodu barku, albo gdzieś z tyłu łopatki i będzie to taki typowy, ostry, kujący ból. Ćwiczenie numer 1 jest to takie najbardziej znane, najbardziej typowe ćwiczenie na mięsień podłopatkowy. Jest to ćwiczenie w takiej pozycji zerowej, więc będzie ono stosowane jako jedno z pierwszych przy rehabilitacji tego mięśnia i wygląda ono w ten sposób, że ustawiamy sobie łokieć przy ciele, możemy sobie tutaj też dać ręcznik, tak żeby tego łokcia nie odrywać. Mamy kąt prosty w łokciu, tutaj również jest kąt prosty. No i z tej pozycji będziemy sobie wykonywać rotację wewnętrzną, czyli w tym kierunku ruchu. Przytrzymanie i kontrolowany powrót. Jako że jest to jedno z pierwszych ćwiczeń, tych powtórzeń będziemy chcieli wykonać dość sporo, więc takie 10-15 ruchów na serię. No i chcielibyśmy sobie wykonać ze 3-4 serie tego ćwiczenia. Kolejne ćwiczenie jest już w pozycji bardziej funkcjonalnej, w odwiedzeniu do 90 stopni barku. W tej pozycji jest zdecydowanie mniejsza stabilność stawu barkowego, dlatego będzie to ćwiczenie zdecydowanie trudniejsze i dlatego je wykonujemy jako drugie w kolejności. I wygląda ono tak, że odwodzimy bark do 90 stopni, tu mamy kąt prosty, kąt prosty w łokciu, taśma na wysokości dłoni i z tej pozycji będziemy sobie wykonywać ruch rotacji, czyli w ten sposób. Przytrzymanie i kontrolowany powrót. Jest to dużo trudniejsze ćwiczenie, dużo szybciej tutaj czuć, że bark się męczy, dużo szybciej czuć ten mięsień podłopatkowy z przodu. Dlatego na początku takie 8-12 powtórzeń na serię będzie ok.
Ćwiczenie numer 3 jest to znowu pozycja zdecydowanie bardziej funkcjonalna, czyli zgięcie 90 stopni. W tej pozycji będziemy bardzo fajnie angażować te struktury z przodu barku, a co za tym idzie, jest to świetne ćwiczenie dla pacjentów właśnie z niestabilnością przednią i zasady dość podobne, czyli 90 stopni zgięcia, 90 stopni w łokciu, taśma na wysokości dłoni i z tej pozycji będziemy sobie wykonywać ruch rotacji do wewnątrz. Przytrzymanie, kontrolowany powrót. I również bardzo szybko tutaj czuć tą pracę struktur z przodu. Szybko te struktury się męczą, więc identycznie jak w ćwiczeniu drugim 8-12 powtórzeń na serię i około 3-4 serii.